Cześć kochani, witam się z Wami bardzo serdecznie. Witajcie na moim kanale, z tej strony Magda. Dzisiaj, kochani, przychodzę do Was z troszeczkę innym filmem. Myślę, że już po tytule wiecie, co to za filmik będzie. Mianowicie chciałam Wam pokazać nagrodę, którą dostałam jako wygraną na stronie Scrappy Sketches, gdzie należało, to było wyzwanie, kochani, kwietniowe. Wyzwanie polegało na stworzeniu kartki do mapki. Ja taką kartkę wykonałam. Podlinkuję Wam też, jak wygląda ta kartka, która wygrała to wyzwanie, żebyście wiedzieli. Podlinkuję Wam też oczywiście miejsce w sieci Scrappy Sketches, jak wyglądała ta mapka do tego wyzwania. To oczywiście Wam wszystko zostawię w opisie do filmu dla ciekawych, jeżeli chcielibyście zerknąć, jak to wszystko wyglądało, jak wyglądała mapka, jak wyglądała kartka stworzona przeze mnie. Natomiast tutaj, kochani, w paczce jest moja nagroda. Ja tego nie odpakowywałam, ja to przed chwilą w zasadzie dostałam, bo mój mąż przyniósł tą paczkę z paczkomatu. Przepraszam za tak jeszcze kremuję ręce, ale po prostu mam bardzo suchą skórę i jakoś mi to po prostu przeszkadza, mi ciągnie na rękach. Zerwałam tylko tą <laughs> taśmę, która tutaj była po prostu, którą była zaklejona cała paczka, ponieważ no nie chciałam tego robić jakby na wizji. No teraz jest łatwiej, można paczkę oczywiście otworzyć, natomiast tej taśmy było tutaj naprawdę sporo, więc no trochę też czasu mi zajęło odtaśmowanie tego wszystkiego. Także nie przedłużając, kochani, przejdziemy do tego, co jest w paczce. Ja jakby nie wiedziałam, co jest w paczce, co będzie tą nagrodą. Wiedziałam, że nagrodą będą papiery. Fundatorem nagrody był producent papierów Altar R, chyba jakoś tak, wiecie, to tak chyba się wymawia nazwę tych papierów. Ja miałam jeszcze przy okazji możliwość dokonania zakupów w sklepie Skarbnica Pomysłów bez ponoszenia kosztów przesyłki, natomiast ja nie skorzystałam z tej opcji, ponieważ no wtedy nie potrzebowałam jakby niczego dodatkowego, już nie chciałam też wydawać dodatkowych pieniążków. Natomiast co mamy w pudełku jako nagrodę? <clears throat> Więc jak widzicie, to <laughs> też jest przyklejone taśmą, więc ja to po szybciutko, kochani, gdzie mogę, to odczepię. Dobra, więc możemy się pozbyć pudełka. Ja już widzę tutaj na wierzchu kolekcję, którą chciałam już wcześniej kupić i bardzo mi się podobała. Natomiast bardzo się cieszę, że jest ona tutaj. Czekajcie, gdzie to się w ogóle...
Są jakieś, <laughs> wiecie co, po prostu ułatwię sobie życie. Jakby przetnę to po prostu i nie będzie problemu. Tu sobie to wszystko wyciągnę. Tu jest ta kolekcja papierów, też to wyciągnę. Trochę dużo szarpaniny, wszystkiego tego. Dobra. Powiedzmy, że <laughs> jakoś tutaj dałam radę. Więc na pierwszy ogień, kochani, ja sobie to odłożę. Pójdzie kolekcja, która, tak jak Wam powiedziałam, podobała mi się już wcześniej. Myślałam o niej, żeby ją kupić, a nazwa producenta papierów to jest Alter Art. Ok, w ten sposób, żeby wszyscy wiedzieli, tutaj jest logo firmy. Mowa o kolekcji Rose Garden. Malowana i zaprojektowana przez Anię Wachowicz, czyli Srebrnolistkę. I to jest, kochani, kolekcja o wymiarze 20 na 20. Jest 14 dwustronnych papierów do scrapbookingu, natomiast nie widzę, żeby to była gramatura tego papieru. Może jest tu? Nie, nie. Więc już zobaczymy, jak ta kolekcja się prezentuje. Czekajcie, tutaj na tej stronie są elementy do wycięcia z kolekcji. No fajnie, mnie się podoba to, że one są stosunkowo daleko od siebie, więc mam nadzieję, że nie sprawi mi problemu to, żeby je wyciąć, jeżeli oczywiście <laughs> dam radę je wyciąć. Kolekcja z różami utrzymana w takiej bardzo fajnej tonacji kolorystycznej. Jest taki pudrowy, delikatny róż plus zieleń. Więc mamy takie arkusiki. Czekajcie. Aha, to jest dwa razy po prostu jakby to samo. Tutaj mamy taki. Ja sobie to dalej przesunę. Z tyłu mamy takie fajne, mi się bardzo podobają właśnie takie kochani, takie grafiki, gdzie jest po prostu wypełnione jakby tło taką grafiką. Bardzo fajnie na tło się nadają właśnie takie arkusze. Bo wiadomo, takie jest mi troszeczkę ciężej ciąć ze względu na to, że gdzieś ta grafika zawsze zostanie utracona. No ale to wiecie, to jest jakby do przerobienia. Bardzo fajny arkusz, super nadaje się na kartkę DL-kę. Po przecięciu na pół mamy dwie naprawdę świetne grafiki po bokach, z tyłu przepiękna, przepiękna zieleń, też jako arkusz bazowy, więc super na kartki DL-ki, na pewno jak znalazł. Tutaj mamy taki arkusz, no i z tyłu jest właśnie podobny do tego, co było wcześniej, tylko że tutaj jest na takim delikatnym różowo-beżowym tle. Czekajcie, ja sobie tu przysłonię trochę jeszcze okno. Dobra. Mam nadzieję, że teraz będzie widać troszeczkę lepiej. Kolejny arkusik. Gramatura papieru to jest chyba 250, tak mi się wydaje, bo jest on stosunkowo sztywny, fajny taki. Ja lubię to jest pracować z tym papierem o gramaturze takim 230-250. Kolejny fajny arkusik, tutaj fajnie te drzwi są wkomponowane w te róże. Bardzo mi się ta kolekcja podoba, zwłaszcza przez to połączenie tej zieleni i tego różu. Naprawdę super się nadaje na różnego rodzaju kartki okolicznościowe. Piękny zielony tutaj, piękny jest ten arkusz z tyłu. Tutaj fajnie z tą koronką. Tutaj kolejny zielony arkusz, też bardzo fajny, bo można przeciąć na pół, sam raz na kartkę DL-ka, no i tutaj jest wieniec taki. Bardzo fajna kolekcja, bardzo mi się podobało w ogóle połączenie tych kolorów zieleni oraz różu. Tak jak Wam powiedziałam, ja już tą kolekcję widziałam na stronie, nosiłam się z zamiarem jej kupna, ale jak widzicie, nie kupiłam, dostałam jako nagrodę. Kolejna rzecz, którą dostałam, to jest Ever Always pastelowe. Zobaczymy, co to jest. To są takie arkusze o wymiarze 50 na 30 i tutaj są takie, tu widać w zasadzie, jak wyglądają te arkusze. Czekajcie, tutaj są elementy do wycięcia i mamy w kolorystyce, która jest jakby w kolekcji, czyli niebieski, fiolet, róż oraz beż. No wiecie, no ja takich, no ciężko mi jest wycinać takie elementy, no ale może zobaczymy. I tutaj są arkusze, kochani, tu są jeszcze jakieś dodatkowe rzeczy, to zaraz to otworzymy, zaraz zobaczymy, co to w ogóle jest. Jest arkusz z kropeczkami, z tyłu są elementy do wycięcia. Ponownie arkusz, aha, to jest jakby zestaw arkuszy z elementami do wycięcia.
Więc mamy... Czekajcie, jak my to mamy? Muszę się zorientować. A, no szkoda, że tu jest no ale w sumie górę zawsze można odciąć. Także są arkusze z elementami do wycięcia. Są różowe, fioletowe. Tu jest taki jasny róż. Coś na kształt takiego beżu, bieli oraz niebieskie. No fajne, ja i tak prędzej wykorzystam z tyłu te tła z tymi kropeczkami, bo one mi się bardziej podobają. Bardziej, że tak powiem, <laughs> znajdę zastosowanie w tym, co robię, natomiast gorzej z elementami do wycięcia. Tutaj mamy paseczek z jajeczkami, paseczek z motylkami. Te motylki tęczowe tutaj z tej strony są bardzo fajne. Tutaj są w czterech różnych kolorach listeczki, z tyłu też są listeczki. Tutaj są paseczki, aha, są paseczki i tutaj są liście. No te liście to już na pewno będzie mi dużo łatwiej wyciąć. Tutaj są jajeczka, czyli coś na pracę wielkanocne. Natomiast tutaj jest bardzo fajny pasek, kochani, z napisami. Fajnie, mnie czasami brakuje takich napisów. Są bardzo fajne napisy, są urodzinowe, imieninowe. Jesteś wyjątkowa, 100 lat dla mamusi, moc życzeń dla tatusia, dla kochanego dziadka, dla ciebie, młoda para, tu i teraz, pamiątka Komunii Świętej, pamiątka chrztu w dniu ślubu. Fajne. Ja na pewno napisy wykorzystam, bo też nie zawsze mam możliwość, żeby, wiecie, drukować swoje napisy, czy tam komponować do kartek i takie napisy ja osobiście bardzo, bardzo lubię, wykorzystuję, więc super. Kolejny bloczek to jest kolekcja 30 na 30 i to też jest Ever Always pastelowe. I zaraz zobaczymy. Tam chyba były elementy do wycięcia do tej kolekcji, rozumiem. A tutaj są jakby, tutaj już jest jakby cała kolekcja. Dobra, czekajcie, to sobie odłożę. Jest to, aha, i tutaj ponownie mamy elementy do wycięcia, no a tu już mamy arkusze. Super. Właśnie ja potrzebowałam takich arkuszy bez jakichś tutaj, wiecie, grafik. Potrzebowałam, żeby był jakiś jednolity wzór, tak jak jest tutaj. Na tej stronie i na tej stronie potrzebowałam do kartek jako tło, jako bazę, więc super, świetnie się właśnie sprawdzą do takich kartek, które chciałam zrobić, bo chciałam, żeby były proste, proste tła, żeby nie było jakichś zdobności. Właśnie poszukiwałam takich arkuszy, no i udało się dostać jako nagrodę. Zieleń, beż, kolor niebieski, idealny na jakąś fajną karteczkę na chrzest dla chłopczyka. Kochani, kolor fioletowy.
No i oczywiście kolor różowy, też właśnie fajny, żeby zrobić kartkę na chrzest jakąś dla dziewczynki i kolor szary, uniwersalny, bardzo do wykorzystania, więc te arkusze w ogóle są super, bardzo mi się podobają. Fajnie, że są takie bardzo, bardzo proste. No i kochani, tutaj jest coś jeszcze. To są też, jak widzę tutaj po grafikach, dosyć proste, jeżeli chodzi o grafikę arkusze. Butterfly Dream, czyli super dla mnie, bo ja takich prostych kolekcji z prostymi graficznie papierami poszukiwałam właśnie do kartek na chrzest. Nie chciałam, żeby tam były jakieś dodatki, wiecie, w tych papierach zdobne, w sensie jakieś misie, wózeczki, nie wózeczki. Potrzebowałam prostych graficznie papierów i oto właśnie udało mi się je dostać. Widzę jeszcze jedną fajną rzecz, która mi się bardzo podoba. Tutaj ponownie jest paseczek, taka połówka jakby, z tym, że z tyłu jest żółty arkusz z motylkami. Tutaj fajna sprawa. Czekajcie, to będzie od tej strony. Szary arkusz, motylki i tutaj jest takie proste, proste tło. Bardzo fajne, można to połączyć z tamtymi arkuszami. Naprawdę będzie fajna, fajna praca. Tutaj jest niebieski, super. Tu jest troszeczkę inny kolor, inny odcień tego niebieskiego. Zieleń. Fajne, bardzo fajne, bardzo mi się podobają. Ja na pewno je wykorzystam. Tutaj jest róż, super. Do tych kropeczek ekstra. Tutaj mamy kolejny szary. Taki ciemniejszy szary. Tamten to był może taki beż chyba ten pierwszy, taki, wiecie co, ja źle widzę w tym świetle, tak. Ten jest bardziej beżowy, taki beżowy, tak jest taki beżowo-szary. Fiolet. Wszystkie mają tą samą grafikę, różnią się tylko kolorem. I tutaj gramatura też jest, tak mi się wydaje, po tym jak dotykam ten papier 250, więc super. Ja taką gramaturę jak najbardziej jest u mnie jak najbardziej pożądana, więc tymi kropeczkami tam świetnie się to razem skomponuje. I spójrzcie, ostatnia rzecz, którą dostałam, to kolekcja, <laughs> których generalnie ostatnio brakuje w moim skrapowym tutaj, można powiedzieć, kąciku pokoju, czyli kolekcje dziecięce, które można wykorzystać do prac dziecięcych. Ja tych kolekcji mam naprawdę stosunkowo niedużo. I właśnie super, że ta kolekcja się pojawiła w mojej nagrodzie. To jest kolekcja, kochanie, On the Wings of Rainbow. Już czekajcie, już Wam odpakuję. Tylko że tutaj po wzorach widzę, że to jest bardziej kolekcja taka dedykowana, kochani, dla dziewczynki. I tu jest arkuszy, kochani 7. 7 arkuszy.
Jest 7 arkuszy, czyli łącznie jest 14 wzorów. I mamy, no to jest okładka, więc tu będą elementy do wycięcia. Więc mamy jednorożce, mamy fajne kwiatuszki, motylki, mamy rameczki. Jest wózeczek, jest różowy i niebieski wózeczek. Ja może tu wózeczków nie wytnę, bo ja mam wykrojnik wózeczek, więc tu mi będzie łatwiej. Jednorożce, no ciekawa jestem, czy da radę to wyciąć. A bukieciki kwiatowe być może jeszcze mi się <laughs> uda wyciąć. Wiecie, ja nie lubię wycinać takich listeczków, zakamarków. Ja niezbyt dobrze się w tym czuję, natomiast takie ramki to gdzieś tam jak najbardziej. I zobaczmy sobie, jak wyglądają papiery. No, na papierach jest <laughs> mnóstwo, mnóstwo tych <laughs> jednorożców. No, fajny arkusz, tylko ciężko będzie coś akurat z tego tutaj ugryźć. No chyba, że tak się ugryzie, to jeszcze coś będzie. Tu może być zamek, ale wtedy odcinamy też trochę tęczy, nie? Z drugiej strony są fajne serduszka. Tutaj mamy coś takiego, to już łatwiej będzie przeciąć na kartkę, bo w sumie jak tak przetniemy, to coś z tego wyczarujemy. Ok, tutaj mamy gładkie, fajne, niebieskie tło. Tu jedna strona jest graficzna, a druga mniej graficzna. No fajne, na taką, wiecie, kartkę właśnie dla dziewczynki, która lubi takie motywy księżniczek, bo jest zamek, jest tęcza, są te jednorożce, to jest nawet para takich jednorożców. Jest facet jednorożec i kobietka jednorożec, <laughs> no klacz i koń. Tutaj fajny arkusz z tęczami i z kompozycjami kwiatowymi, bardzo, bardzo fajny, jak najbardziej nadaje się na ten, na jakieś tło, na coś bazowego. Tutaj też fajna jest ta kompozycja kwiatowa. Nie za bardzo mi się podoba w ogóle namalowana ta dziewczynka, nie, jakoś nie leży mi to generalnie, jeżeli chodzi o stylistykę. Natomiast tutaj tło bardzo fajne, kompozycje bardzo fajne, więc na kartkę dla dziewczynki na pewno się da wykorzystać. Natomiast druga strona jest jak najbardziej dla mnie do wykorzystania i to nawet niekoniecznie na kartkę dla dziewczynki, tylko jakąś fajną kartkę okolicznościową. Więc o ile ta strona tak nie za bardzo do mnie przemawia, to druga jest naprawdę fajna. Tutaj też jest bardzo fajna kompozycja kwiatowa. Z drugiej strony proste graficznie tło, więc super. Dobrze, że są takie arkusze, gdzie nie ma już tych jednorożców, bo to też na pewno prędzej wykorzystam też tego typu grafiki, dlatego że będzie mi łatwiej je po prostu wykorzystać w kartkach jakichś okolicznościowych, niekoniecznie dla dziewczynki, ponieważ nie ma tutaj tych grafik tęczy, tych jednorożców, jest prosta grafika kwiatowa, którą można dać no, praktycznie do każdej kartki okolicznościowej. Z tyłu przepiękne kolorystycznie tło, bardzo fajne Fajne akcenty, bardzo to fajnie wygląda, takie jakby akwarelowe, z tyłu jeszcze jakieś tutaj wzory przyświtują. Bardzo fajny arkusz, taki bazowy na tło. No i tutaj mamy arkusz z grafikami kwiatowymi, też bardzo, bardzo fajny. Z tyłu jest proste beżowe tło. Bardzo fajne te arkusze są z tymi grafikami kwiatowymi. No może te mniej grafiki jakoś mi się podobają z tym elfem czy elfią dziewczynką. Natomiast te kompozycje kwiatowe naprawdę na tych arkuszach są całkiem fajne do wykorzystania. A tutaj mi będzie ciężko to wykorzystać, bo jest to ciężko też ugryźć w jakiejś kartce. No to może będzie łatwiej jakby to wyciąć na taką kartkę kwadratową, to może to jeszcze gdzieś uda mi się wcisnąć. No tutaj też musiałabym kombinować, żeby coś fajnego z tego wyciąć. Natomiast no, tył tych arkuszy jest naprawdę bardzo, bardzo fajny, więc jak nie wykorzystam tego, to na pewno wykorzystam tył w kartkach, ponieważ mają bardzo, bardzo fajne, delikatne, takie subtelne grafiki. Ja z nagrody jestem bardzo, bardzo zadowolona, zwłaszcza z tych kolekcji, które mają proste graficznie tło w tych kolorach pastelowych, ponieważ no, poszukiwałam takich kolekcji. No wiecie, no jest dużo takich kolekcji, które takie arkusze posiadają, ale też posiadam arkusze bardzo takie zdobne. A chciałam, żeby właśnie było jakby więcej tych prostych, bazowych takich arkuszy. Te są bardzo fajne z tymi motylkami, naprawdę super. No i to tło, które tutaj graficznie w zasadzie pasuje pod każdą kartkę, można użyć jako arkusz bazowy w wielu pracach, więc super. No to kropeczki to są w ogóle bardzo, bardzo uniwersalne. No i tutaj te grafiki kwiatowe, bardzo subtelny wzór, bardzo prosta grafika, ale po prostu daje wiele, wiele możliwości i super, że taka kolekcja znalazła się w mojej nagrodzie. Bardzo fajne arkusze. Więc ja z nagrody jestem bardzo, bardzo zadowolona. Serdecznie dziękuję też sponsorowi nagród za tą nagrodę. A ja oczywiście na pewno wykorzystam te arkusze. Czekajcie, muszę sobie to wszystko tutaj poukładać. Na pewno wykorzystam też tą piękną kolekcję Rose Garden, ponieważ połączenie zieleni i różu bardzo mi się podoba i te arkusze są naprawdę przepiękne. Ten jest na przykład wyjątkowo dla mnie <laughs> wyjątkowo piękny i naprawdę wystarczy niewiele tutaj, bo wystarczy go przeciąć. Wziąć jeszcze jakiś arkusz taki, powiedzmy bazowy, z jakimś takim bazowym jednorodnym tłem. Zaraz czekajcie, zobaczymy. Tutaj coś będzie.
Tu jest róż, róż. Szukam czegoś jako przykładu. No nie mogę znaleźć, jakoś jestem. Czekajcie. O, jest. Zielone tło, to różowe dla kontrastu, słuchajcie, i przepiękna kartka DLK nam powstaje. Wystarczy tutaj naprawdę zrobić jakąś fajną kompozycję, tylko kwiatową, tak żeby tutaj nie zasłaniać tej przepięknej grafiki i naprawdę subtelna, piękna kartka, czy to z okazji ślubu, urodzin, czy jakiegoś jubileuszu, imienin, naprawdę dla pani, no super po prostu. Przepiękne połączenie kolorów. Ja tak połączenie kolorów bardzo lubię i to połączenie kolorów jest też w kolekcjach mintajowych, w kolekcji Lady i Secret Place, natomiast tamte kolory są bardziej nasycone, bardziej intensywne, ta zieleń jest taka mocna, butelkowa, natomiast tutaj jest taka bardziej stonowana, taka jakby troszeczkę przymglona i bardzo mi się to w tej kolekcji podoba, naprawdę. Jeszcze te grafiki tutaj z tyłu, wiecie, jakiś tu napis gdzieś tam, jakiś wzorek, no super, mnie osobiście ta kolekcja naprawdę bardzo, bardzo się podoba. Mam nadzieję tylko, że w najbliższym czasie znajdę czas, znajdę sposobność na to, żeby tą kolekcję wykorzystać, bo, że tak powiem, już widzę, że nawet mam kwiaty do tej kolekcji, które by tutaj pasowały, więc chętnie, chętnie wykonam jakąś kartkę. Na pewno coś powstanie z tej kolekcji. Także bardzo miło jest dostawać nagrody. Ja jestem też bardzo zaskoczona. Nie sądziłam, że moja kartka w ogóle wygra, ponieważ ja też, wiecie, nie biorę jakoś udziału w bardzo dużej ilości tych wszystkich wyzwań. Jeżeli mam oczywiście pracę, która spełnia jakieś tam kryteria wyzwaniowe, to umieszczam, natomiast <laughs> raczej nie udało mi się nigdy wygrać w takim wyzwaniu. I to jest moje pierwsze takie wyzwaniowe, taka pierwsza wyzwaniowa nagroda, z której bardzo, bardzo się cieszę. Także kochani, z mojej strony to wszystko. Napiszcie proszę w komentarzach, czy korzystaliście z tej marki papierów i czy podoba Wam się praca z tymi papierami, jakie są Wasze odczucia. Czy te kolekcje Wam się podobają, czy stworzyliście coś fajnego z tych kolekcji lub innych kolekcji od tego producenta, bo ja przyznam szczerze, że mam te papiery po raz pierwszy w ręce. Już kiedyś byłam nimi zainteresowana, ale jakoś nigdy mi się nie składało, żeby po prostu kupić te papiery. Natomiast miło jest je mieć w ręce, zobaczyć, jak one wyglądają, jak one się prezentują.
I myślę, że coś na pewno z nich powstanie. I to nie jedna rzecz, bo już parę rzeczy tutaj widzę oczyma wyobraźni, więc jak tylko coś powstanie, to oczywiście wpadnę na kanał. Także kochani, ja z mojej strony bardzo serdecznie Wam dziękuję, serdecznie Was pozdrawiam i oczywiście każdą nową osobę, która tutaj zajrzała, zapraszam do subskrypcji mojego kanału, pozostawienia kciuka w górze i oczywiście pozostania ze mną na dłużej. Także trzymajcie się ciepło, do zobaczenia w kolejnym filmie. Pa, pa!